Pora na nowego Flesza.
Definitive Edition.
Twórcy Age of Empires trzy Definitive Edition zapowiedzieli, że gra otrzyma nowe D L C. Tym razem dodatek wprowadzi do gry cywilizację Meksyku i kilka nowych scenariuszy.
Born in fiery insurgency against Spanish colonial rule, the young Mexican nation asserted itself against numerous revolutions and invasions.
Premierę przewidziano na pierwszy dzień grudnia i już teraz można składać preordery.
The Mexico civilization shares some similarities with the United States civilization.
Cena wynosi niecałe trzynaście złotych.
We've almost arrived at Cordona.
Studio odpowiedzialne za Sherlock Holmes Chapter One wypuściło darmowe D L C do swojej gry, czyli paczkę detektywa zawierającą trzy nowe przebrania dla Sherlocka.
We're back where we grew up. Do you recall clambering over these walls as a child? The governor gave his speech there.
Dalsze plany twórców na grudzień to patch naprawiający ponad sto błędów oraz następne płatne D L C, które wejdzie w skład przepustki sezonowej.
I was extremely irritated by his lies. I shouted my opinions very loudly for everyone to hear. Behold, Sherlock Holmes' famous
Death Stranding otrzymało największą przecenę na Steamie w historii. Cena produkcji została obniżona o siedemdziesiąt pięć procent, dzięki czemu można ją nabyć za niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. Warto jednak podejmować szybkie decyzje, bo oferta jest aktualna do jutra do godziny dziewiątej czasu polskiego. Na Steamie we wczesnym dostępie zadebiutowało nowe survivalowe M M O, czyli Myth of Empires. Produkcja zdobywa coraz większą popularność, a gracze chwalą sobie jakość wykonania i gameplay. Negatywne komentarze dostaje za to między innymi polska lokalizacja, która podobno nie jest najlepsza.
What is Aeternum?
New World zmaga się ze stopniowym spadkiem zainteresowania, a jednym z powodów okazał się być brak ciekawych aktywności dla graczy, którzy osiągnęli endgame. Podobno problem dotyka zwłaszcza tych, którzy wolą grać solo. Wygląda na to, że Amazon powinien przygotować solidną aktualizację gameplayu po sześćdziesiątym poziomie. Ukazał się patch jeden kropka sześć kropka trzysta dwadzieścia trzy do Skyrima w wersji rocznicowej, który naprawił sporo błędów i notatek, między innymi tych w języku polskim, ale za to popsuł kompatybilność Skyrim Script Extender, na którego fundamentach działa mnóstwo ambitnych modów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.